Dzień dobry, nazywam się Mikołaj Kurkus, jestem przedstawicielem Komitetu Wyborczego Wyborców Pakt Senat dla Obywateli. Szanowni Państwo, po wielu konsultacjach z mieszkańcami Koszalina, Szczecinka, Sławna, Grzmiącej, Barwic, Białego Boru powstał proobywatelski program wyborczy i proszę, aby go przedstawił nasz niezależny i bezpartyjny kandydat do Senatu, redaktor Marek Łagocki.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za przybycie. Dziękuję wszystkim mieszkańcom naszego okręgu setnego, powiatu koszalińskiego, sławieńskiego i szczecineckiego za to, że wspólnie stworzyliśmy program proobywatelski program do Senatu na najbliższą kadencję. Szanowni Państwo, tak jak widzą Państwo na załączonym obrazku, program dotyczy sześciu punktów. Pierwszy punkt to jest Senatorskie Centrum Interwencji Obywatelskiej. Drugi tu punkt edukacja i administracja, uczciwe płace. Trzeci punkt to niepełnosprawni i ich rodziny, godne życie. Czwarty punkt adekwatne podatki dla przedsiębiorców i samozatrudnionych. Piąty punkt to jest transport i zrównoważony rozwój sołectw, gmin i miast. I szósty punkt usprawnienie systemu ochrony zdrowia. I teraz pokrótce chciałbym omówić każdy z tych punktów. Pierwszy punkt mówi o senatorskim Centrum Interwencji Obywatelskiej. Po setkach, a nawet tysiącach spotkań wiemy, że takie centrum jest potrzebne i otworzymy je zaraz po wygranych wyborach. Pojawią się biura w Koszalinie, Sławnie i Szczecinku, gdzie będziemy indywidualnie rozwiązywać problematyczne sprawy mieszkańców naszego regionu. Będą dyżury prawników, lekarzy i innych specjalistów oraz urzędników, które to rozwiew- będą rozwiewać wątpliwości wszystkich mieszkańców i wątpliwości w danych sprawach. Jeżeli chodzi o kolejny punkt programowy, to jest edukacja i administracja, uczciwe płace. Szanowni Państwo, niesprawiedliwością jest to, że nauczyciele, pracownicy szkół, pracownicy administracji z wieloletnim stażem zarabiają kilkaset złotych więcej od nowo zatrudnionych pracowników czy nauczycieli. I dlatego pensje muszą wzrastać proporcjonalnie wprost do najniższej krajowej płacy w Polsce i o to będziemy zabiegać. Zabiegać będziemy też o to, by więcej nauki było w szkołach, a mniej w domach. Musimy odciążyć rodziców, ponieważ rodzice nie mają czasu całymi wieczorami spędzać z dziećmi nad lekcjami. Dlatego uczymy się w szkole, a w domu tylko utrwalamy wiedzę. I to jest, jeżeli chodzi o punkt drugi, edukacja, administracja. Teraz przechodzimy do punktu trzeciego, niepełnosprawni i ich rodziny. Szanowni Państwo, podczas tych podróży po trzech powiatach dowiedzieliśmy się, że bardzo dużym problemem, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, jest fakt i brak dostępu do zakładów aktywizacji zawodowej. Nie ma też oddziałów i przepełnione są ośrodki wytchnieniowe dla opiekunów, dlatego w naszym programie znajduje się szereg informacji, szereg postulatów, o które będziemy walczyć, by osobom niepełnosprawnym i ich rodzinom żyło się lepiej, by osoby niepełnosprawne po śmierci opiekunów nie pozostawały same sobie, bo państwo ma obowiązek zaopiekować się takimi osobami i dlatego też w naszym programie Ta sfera się znalazła. Jeżeli chodzi o kolejny punkt pro-, programowy, to są adekwatne podatki dla przedsiębiorców i samozatrudnionych. Szanowni Państwo, ten sektor tak naprawdę buduje całe państwo. Samozatrudnieni, mali, mikro i średni przedsiębiorcy utrzymują wszystkie działalności naszego kraju. I dlaczego mamy łupić ich z podatków? Sam jestem przedsiębiorcą, wiem, wiem jak w ostatnich latach, e, ta sytuacja wygląda. Jestem za tym, by pozostawić podatek dochodowy w wysokości dwunastu procent, y, wprowadzić dobrowolny ZUS z obowiązkowymi składkami zdrowotnymi, bo zdrowie jest najważniejsze, i uwolnić kwotę od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Myślę, że to w znacznym stopniu pomoże przedsiębiorcom odbić się od dna i utrzymać te najmniejsze przedsiębiorstwa, które dają nam wszystkim chleb i bezpieczeństwo rozwoju naszego kraju. Kolejny punkt programowy to transport i zrównoważony rozwój sołectw, gmin i miast. Szanowni Państwo, wiele milionów ludzi w Polsce, w naszym kraju jest wykluczonych komunikacyjnie. Chodzi o gminy i sołectwa, gdzie nie ma połączeń do szpitala, do lekarzy, do sklepów, do szkoły i z tym musimy walczyć. Jest dwudziesty pierwszy wiek. Takie połączenia powinny zostać przywrócone i gminom nie może to się opłacać. To jest obowiązek gmin, by zapewnić ten transport nawet dla jednego obywatela. I o to właśnie będę apelował, o to będę walczył w najbliższej kadencji. Co jest również ważne, ważny jest rozwój wsi, sołectw i gmin. Dlatego będziemy walczyć też o większe środki na rozwój, e, tych danych okręgów. Jeżeli chodzi też o świetlice, świetlice wiejskie, rady sołeckie, potrzebne są też tereny rekreacyjne, kulturalne i sportowe. Sołtysi z takimi apelami do nas się zgłosili podczas naszej wyborczej trasy i my jesteśmy za sołtysami, za radami gmin, bo tam naprawdę są potrzebne pieniądze, by te gminy, sołectwa i mniejsze miasteczka rozwijały się. Ostatni punkt to jest usprawnienie systemu ochrony zdrowia. System ochrony zdrowia w obecnych czasach jest w takiej, powiedzmy to, małej rozsypce. Już nie wspomnimy o pensjach, tak? Bo pensje dla ratowników medycznych, pracowników szpitali i administracji szpitali są bardzo niskie i o to będziemy walczyć, by te podwyżki się pojawiły. Ale najważniejsze jest zdrowie pacjenta. pacjenta. Szanowni Państwo, chcemy zabiegać o to, by wizyty, by przyspieszyć wizyty do specjalistów i zrobić to w taki sposób, że gdy wizyta jest wyznaczona na za trzy miesiące, to wtedy pacjent ma prawo podejść do okienka i zamówić wizytę prywatną, a państwo, czyli ZUS i N F Z będą zwracały na podstawie faktury koszty poniesione za takową wizytę specjalistyczną. Chcę też ubiegać się o to, by uwolnić specjalizacje specjalistyczne neurologii, endokrynologii, neurochirurgii, naczyniówki, bo szanowni Państwo, nie może być tak, że do endokrynologa możemy się dostać tylko i wyłącznie w Kołobrzegu i wizyta jest za dwa lata.
Pacjenci nie mogą czekać na wizyty do specjalistów wiele miesięcy. I o to właśnie będziemy walczyć. Nie sposób też było spisać program wyborczy w całości, bo on by liczył kilkadziesiąt, a może i kilkaset stron. Wiadomo, że nie tylko w tych tematach będziemy w najbliższej kadencji ubiegać się o różne rozwiązania. Jeżeli chodzi o sprawy, które mieszkańcy nam zgłosili, są to też sprawy drogowe, inwestycyjne. O to wszystko będziemy zabiegali w najbliższej kadencji. Ja bym chciał tylko zwrócić Państwu uwagę, że do tej pory nie odbyła się żadna debata. Debata wśród kandydatów, kontrkandydatów do Senatu w okręgu setnym. Ja serdecznie zapraszam wszystkich kontrkandydatów, zapraszam Państwa do zorganizowania takiej debaty i porozmawiajmy w końcu o potrzebach mieszkańców, o potrzebach mieszkańców powiatu szczecineckiego, koszalińskiego czy też sławieńskiego. Bo nie może być tak, że innych polityków, innych kandydatów do Senatu popierają tylko politycy, a nas, tak jak Państwo widzą, popierają mieszkańcy Koszalina i regionu. I teraz dajmy wyborcom wybór, by zdecydowali, czy chcą układu zamkniętego i głosować na ludzi, którzy w polityce są od lat i dalej chcą w niej być, by zamknąć się w gabinecie i niewiele robić dla naszego regionu, czy chcą człowieka, który jest blisko ludzi od trzynastu lat i zna sprawy ludzkie i są za nim mieszkańcy, którzy e, dają swoje zaufanie, dają taką kartę przetargową, by mógł reprezentować wszystkich w Senacie. Ja jeszcze raz dziękuję wszystkim za wszystkie spotkania, za słowa wsparcia. Ostatni tydzień kampanii wyborczej przed nami. Co było, to było. Teraz czekamy na to, co będzie. A już szesnastego nadchodzą wielkie zmiany, dlatego zachęcam Państwa serdecznie, by piętnastego oddać głos na niezależnego i bezpartyjnego kandydata. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, są jeszcze wśród nas mieszkańcy, który, którym chciałbym udzielić głosu.
Głosuję na Marka Łagockiego, bo to jest człowiek odpowiedni i na odpowiednim stanowisku będzie, który dba o ludzi i myśli o ludziach, żeby im jak najwięcej pomóc.
My reprezentujemy grupę rekonstrukcji historyczno-militarnej U A C i głosujemy na Marka Łagockiego, bo to właściwy człowiek na właściwym miejscu. Jest mu na sercu dobro ludzi i wszystkich mieszkańców Koszalina.
Jako osoby edukujące młodzież również chcemy, aby osoba, której zależy na edukacji tak starszych, jak i młodszych, i najmłodszych, miała szansę coś z tym zrobić w końcu.
Marek jest osobą, która jest w stanie wysłuchać każdego człowieka i to jest w tym momencie najważniejsze. To jest człowiek o wielkim charakterze i zapraszam wszystkich do głosowania na Marka.